Chcesz schudnąć? Nie kombinuj z żadnymi dietami. Zrób te trzy rzeczy, a kilogramy same spadną.
Pierwszy nawyk to chodzenie. Już dziesięć tysięcy kroków dziennie sprawia, że spalamy od czterystu do pięciuset kalorii, zależnie od tego, ile ważymy. Niby mało, ale przekładając to w skali miesiąca, jest to ponad dziesięć tysięcy kalorii, co przekłada się na półtora kilo tłuszczu, a wystarczy chodzić.
Drugi to wybory żywieniowe. Nie musisz być na żadnej diecie. Po prostu zmniejsz ilość słodyczy, fast foodów i słodkich napojów. Zamiast coli i batonika, woda i normalny posiłek. Ewentualnie jakieś napoje zero. W ciągu dnia możesz zaoszczędzić kolejne czterysta kalorii, które też może się równać około półtora kilo tłuszczu w miesiąc. Trzeci nawyk nie jest dość oczywisty, ponieważ trening siłowy niekoniecznie jest od tego, żeby palić kalorie. Jednak pełni bardzo ważną funkcję. Zwiększa nas, naszą masę mięśniową, dzięki czemu organizm pali więcej kalorii, nawet gdy nic nie robisz. Każdy nowy kilogram mięśnia jest taką cegiełką twojego metabolizmu. Na początku są to małe różnice, ale po jakimś czasie treningów nasze ciało staje się maszyną do spalania kalorii. Podsumowując, ruszaj się, nie jedz śmieci i trenuj siłowo. Wychodzi około tysiąc kalorii mniej. Można zjeść zamiast tego dodatkowy posiłek albo zrobić większy deficyt. Jest to prawie cztery kilogramy tłuszczu w miesiąc. Zrób pierwszy krok, dosłownie.